W poprzednim odcinku.
Nie, nie to! To!
Zielony ninja. To naprawdę on.
Jesteśmy przyjaciółmi!
Chciałeś zrobić swoich niewolników?
Polaków Co z nim będzie?
Wiem dokładnie, co musimy zrobić.
Cała Polska śpiewa z nami, wypierdala z maseczkami, gospodarka rozjebana, kobiet ty kurwo jebana.
Ninjago, mistrzowie Spinjitzu, węgą, że na
Wujek pobił twój rekord.
Ziobro!
Grał fantastycznie i o wiele lepiej od ciebie.
Pewnie mówisz o jakimś czy coś.
Shadow Warriorze Wiedźmina 3.
Teraz gram w... Nikt mnie nie pokona w taką grę.
Ech, może i racja. Nara!
Ziobro, kurwo jebana! Przestań mi kurwo rodzinę prześladować! Pedale pisowski w dupę jebany ty!
Zupa z trupa. Mój największy triumf. Ale przepis jest bardzo niemądry.
No bo wiesz, Jay dorzucił trochę Mówiłem, żeby nie, ale twierdził, że gotujesz bez smaku.
Gówna.
Siemka!
Witaj, Lloyd. Co cię tu sprowadza tego ranka?
Kai chciał, żebym przyniósł mu jego strój. Podobno ubrał go razem z twoim. No i jest. Cześć!
Kurwo pedofilu, od Kaczyńskiego nie boję. I kurwo znowu mi dzisiaj dotknąłeś rodziny. Zapierdalam kurwo do tej twojej w dupę jebanej mamusi tej kurwy, suki co cię kurwo wysrała na ten świat. Nie będziesz ty kurwo robił ludziom tego co robisz.
Państwa, Paweł będzie skakał. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
O kurwa, rzeczywiście!
Sosnowiec.
Niezwykłe.
Znam je tylko z opowiadań.
To największe miasto w całej Zawsze chciałem tu wpaść.
Polsce.
Marzyłem, że moja twarz znajdzie się na plakatach.
Ty też?
No, ja tak samo.
Przyjaciele, wrogowie i wszyscy.
Pisowskie śmiecie!
A czemu dusiciele walą zawsze tak mocno? Czasem trzeba się puścić! To śmieszne, bo jest jakże prawdziwe. <laughs> Pozwólcie, że przejdę do rzeczy. Dobrze. Polacy Ninjago zamknęli nas w tych upiornych grobowcach i sądzę, że już czas im się odwdzięczyć.
To rewelacyjny plan, ale wiadomo, że hipnokobry go z***ą.
Kto to powiedział?
Jadozęby mogą dziabnąć mnie.
Odbiły się. Od kopania maj zamiast
Co tu się dzieje? Dlaczego nie słuchają?
Wyjebane.